Zamek to jedna z najbardziej rozpoznawalnych atrakcji turystycznych i Dolnego Śląska, i Wałbrzycha. Samo miasto do niedawna miało nie najlepszą sławę. To się zmienia między innymi za sprawą licznych inwestycji. Jakich konkretnie? O tym Paweł Wilk.
Trzeci co do wielkości zamek w Polsce, perła w koronie dolnośląskich zabytków. Książ co roku jak magnes przyciąga turystów.
Ze względów historycznych, ze względów architektonicznych, ze względu na położenie.
W ubiegłym roku zamek zwiedziło ćwierć miliona osób, to drugi wynik w historii.
Musimy informować, że taki zamek istnieje, bo tak jak mówimy na Dolnym Śląsku, prawie wszyscy o tym wiedzą, ale już poza Dolnym Śląskiem z tym jest różnie, więc cały czas informujemy, pokazujemy zamek, promujemy.
Zazwyczaj wizyta turystów zaczyna się i kończy na zamku Książ. Utarło się, że do Wałbrzycha nie ma po co zaglądać. Władze miasta chcą ten stereotyp zmienić. Najpierw jednak trzeba zmienić Wałbrzych. Dziś to wielki plac budowy. Remontowane są główne miejskie place i przede wszystkim drogi.
W stronę Wrocławia mamy już jeden.
W tym najważniejsza, Krajowa trzydziestka piątka, oś komunikacyjna miasta.
W sumie w tym roku na drogi wydamy około osiemdziesiąt milionów złotych. Naszym głównym celem jest udrożnienie Wałbrzycha.
Żaden autobus w Wałbrzychu nie ma więcej niż dwa lata. Miasto remontuje szkoły i buduje żłobki.
Panie Jerzy, proszę w prawo, w prawo.
Na pensjonariuszy czeka nowy dom seniora.
Jest to piękny obiekt, nowoczesny, w pełni dostosowany do wymogów standardów.
W tym roku Wałbrzych na inwestycje wyda prawie trzysta milionów złotych, cztery razy więcej niż dwa lata temu. Budżet miasta wzrósł w tym czasie dwukrotnie. Pomogło odzyskanie grodzkości.
Zmieniamy Wałbrzych na nowy Wałbrzych. Właściwie w każdej dziedzinie życia, w każdym wymiarze i, e, i myślę, że to widać.
A widać przede wszystkim Centrum Aktywnego Wypoczynku, to basen, obiekty sportowe i hotel.
Mamy również halę widowiskowo-sportową, w której gromadzimy widzów nie tylko na wydarzeniach sportowych, co jest naszą domeną, ale także na wydarzeniach kulturalnych.
W listopadzie zakończy się rewitalizacja Parku Wielokulturowego Stara Kopalnia.
Zmiana wizerunku Wałbrzycha z takiego miasta umierającego na miasto odżywające. To jest jakby główny cel tego przedsięwzięcia.
Tyle że cele uświęcają w Wałbrzychu środki, czyli ogromne wydatki, krytykuje opozycja.
Jednocześnie ubywa mieszkańców miasta, a rośnie zadłużenie, a zatem to obciążenie dla mieszkańców za kilka, kilkanaście lat będzie prawdopodobnie nie do zniesienia.
Kolejny problem to wciąż duże bezrobocie, aż siedemnaście procent.
Widać po Wałbrzychaninach, po Wałbrzychu, że no jeszcze jest dużo ludzi, którzy tej pracy potrzebują.
Ale nawet opozycja przyznaje, że w tej kwestii miasto wiele zrobić nie jest w stanie. Wałbrzych, Paweł Wilk.